Czemuś boskie warmińskie dzieciątko
U nas się nie urodził na Warmii, Warmii świętej, wśród jezior i łodzi. Miałbyś tutaj snopeczek i sianko, jak tam w Betlejem,
w a
ponadto, ponadto jeziora i rybeczek I wszyscy.
wiele.
Li, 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 laj, li, laj, li, laj, li, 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 laj, li, laj, li, laj. Słońce wyszłoby, wyszłoby cię witać, czyściutkie o wschodzie, a zajączki, sarny i lisy
skłoniłyby
się tobie. Tu rybaki, rybaki o świcie wiązaliby sieci, a rybackie, warmińskie kobiety splotłyby ci becik. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu. I wszyscy śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu. Tak byś sobie gaworzu, gaworzu po warmińsku z ludem, święty Józef by drzewek narąbał, bo to przecież grudzień. Tak byś sobie pojadał i leżał u matuli czułej, aż warmiński lud gromko zakrzyknie, żeś ty jego królem. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, Małemu.
Teraz,
Panie maluśki, maluśki, rozważ se te słowa
i
nie odchodź z tej ziemi, z tej ziemi, gdzie jest polska mowa. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu.
Brawo!